Cześć, z tej strony Amnimardon i dzisiaj przedstawię wam na szybko kilka nowości z The Forest 0.14. Link do pełnej listy zmian w opisie. Pierwszą nowością jest dodanie pragnienia, dzięki czemu musimy teraz pić wodę. W przeciwnym razie doprowadzi nas to do śmierci. Zginąć możemy także, gdy jesteśmy zbyt długo pod wodą lub z głodu. Króliki wydają teraz dźwięk, gdy je zabijemy. Możemy już smażyć żółwie i je jeść oraz wykorzystać ich pancerz jako tarczę lub broń. I na koniec przegląd nowych budowli, które możemy wykonać, a się już z wami żegnam, cześć!